Witam Was ciepło w kolejnym filmiku i dzisiaj znowu garderoba kapsułowa, ale takie rzeczy troszeczkę bardziej na luzie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podoba. Kilka z tych zestawów noszę na co dzień i bardzo je lubię. Jeden zestaw jest zupełnie nietrafiony. Ciekawe, czy zgadniecie już po zajawce, który to <laughs> zestaw. W każdym razie zapraszam Was bardzo serdecznie na filmik, na te kilka minut ze mną. I już pierwszy zestaw, skórzane spodnie, to jest mój nowy nabytek. Bardzo mi się podobają, znaczy one mniej błyszczą. Tutaj są tak dość błyszczące, są naprawdę matowe, bardziej matowe. I do tego koszula nie jest flanelowa, ona wygląda jak flanelowa, ale jest koszula z wiskozy. Ma taką delikatną złotą nitkę, to nie przeszkadza, całkiem fajnie to wygląda. No i taki zestaw bardzo prosty, bardzo codzienny. W tej chwili próbowałam sobie zrobić taką zmianę, że założyłam pod spód podkoszulkę. To jest t-shirt z COS-a, mój ulubiony ostatnio. No i też związałam w talii. A tutaj już jest sukienka. Sukienka, którą pierwotnie kupiłam na wyprzedaży, żeby nosić ją po domu w okresie tym jesienno-zimowym. Kosztowała ona 39 zł, kupiłam ją w Mango, ale sprawdza mi się ona na razie bardzo dobrze. Myślę, że wygląda całkiem nieźle i do różnych stylizacji się nadaje. A tutaj uzupełniłam ją maleńką torebeczką, tak puszczoną po skosie. Torebka jest w kolorze czerwonym i to jest teraz jeden z dwóch takich kolorów bardzo na topie. Czerwień i niebieski. I właśnie takie małe torebeczki pełnią rolę takiej biżuterii tak naprawdę, ozdabiając sukienkę, troszeczkę dodając jej koloru, taki delikatny, kolorowy akcent, a do tego wydłużające nogi rajstopy w kolorze czarnym, w kolorze butów, tak, bo rajstopy dobieramy albo do ubrania, albo do butów, do koloru butów, tym bardziej, tym razem właśnie tak dobrałam. A tutaj mój ulubiony zestaw codzienny ostatniego czasu, czyli te skórzane spodnie, t-shirt z COS-a i długi, długi kardigan wełniany. Żeby troszeczkę rozjaśnić pod szyją, dodałam też duży taki łańcuch. On dodaje blasku i też mam takie wrażenie, że troszeczkę ożywia twarz, troszeczkę ją tak rozjaśnia.
Do wszystkich zestawów mam założone botki takie zamszowe na lekkim obcasie. I tutaj już też wszystkie elementy, które do tej pory widzieliście, czyli spodnie, koszula, sweter i ta torebka. Na ręce mam tylko taką bransoletkę skórzaną z błyszczącym elementem i to wszystko. Taka mała torebka jest idealna na szybkie wyjście gdzieś tam na zewnątrz, maseczka się w niej zmieści, ale też na przykład kiedy wyjeżdżam gdzieś na przykład na wakacje, na jakieś takie kilkudniowe wyjazdy, ona jest bardzo dobra, żeby na przykład założyć ją, kiedy, nie wiem, idziemy na śniadanie, czy też na przykład na spacer, tak, także nie trzeba nosić wiele różnych rzeczy. Mieści się w niej telefon, portfel i jakieś tam drobiazgi jeszcze dodatkowe. Ta koszula układa się bardzo ładnie, ona jest z wiskozy, bardzo miła jest. Kupiłam ją w Reserved, nie wiem, czy mówiłam o tym, to jest tegoroczna kolekcja. Polecam, bardzo, bardzo dobrze mi się ją nosi. No i do tego te spodnie. O, a tutaj z kolei założyłam sukienkę i koszulę tak zamotałam wokół bioder. Mam wrażenie, że tutaj pozwala to podkreślić lepiej talię i wcale nie poszerza bioder. Tego się troszkę obawiałam. No i oprócz tego już czarne rajstopy, które znacie, botki, łańcuch na szyi. Sukienka nie jest obcisła, ona tak opływa sylwetkę, ale nie obciska jej, także myślę, że nie podkreśla na przykład brzucha, czyli tego, co bym chciała ukryć, albo nie podkreśla moich pełnych ud, co mnie również cieszy. A to już zestaw taki do otulenia się, kiedy na dworze jest chłodniej, sukienka, kardigan i chusta. Chusta delikatnie ożywia tutaj całą tą stylizację, ale mam wrażenie, że tak się ładnie wpasowuje w takie właśnie jednolite kolory. Chusta, nie wiem, czy tak widać na waszych ekranach, ale ona ma taki delikatnie, o właśnie teraz liliowy odcień z bardziej intensywnym wzorem. Chusta jest z H&M-u, z działu dziecięcego, <laughs> kupiona, oj, dawno, dawno temu, 8-9 lat może. Jeden z moich lepszych zakupów tak naprawdę.
No i zestaw kolejny, taki skórzany. W ogóle teraz na topie jest noszenie takich rzeczy ze skóry, ale już nie tylko jednego elementu, ale w kompletach. Także inspirowany jest taką modą motocyklową, troszkę taki Matrix, tak to powinno wyglądać. No powiem szczerze, że ten zestaw nie będzie moim ulubionym, chociaż podoba mi się wizualnie, to jednak myślę, że to nie jestem ja i czułabym się bardzo bardziej w nim przebrana niż ubrana. A tutaj również ta sama kurtka, ale w zestawie, który bardzo lubię, ponieważ ja tę kurtkę lubię zakładać właśnie do spódnic, do sukienek. Mam takie wrażenie, że dodaje takiego troszeczkę charakteru tej mojej stylizacji i jednocześnie jest bardzo moja, tak? Ta stylizacja, czuję się w niej dobrze, a wiem już po sobie, że wyglądam wtedy ok, kiedy czuję się dobrze, bo nie wystarczy stanąć przed lustrem, ale trzeba potem tę rzecz czy te rzeczy nosić dłużej, także jeżeli coś lubię, to jest ok, natomiast jeżeli nawet wyglądam przed lustrem całkiem nieźle, no to kiedy nie lubię tych rzeczy, to po prostu na dłuższą metę jest to dla mnie niekorzystne. Oj, troszkę tu się zagmatwałam. W każdym razie zestaw bardzo fajny, wygodny i tej jesieni noszę go często. Kochani, dziękuję Wam dzisiaj bardzo za oglądanie. Tradycyjnie zapraszam na filmik kolejny, a pod filmikiem zostawię Wam linki do tych rzeczy, które można jeszcze kupić i zachęcam Was do eksperymentowania z ubraniami, do tworzenia szafy kapsułowej. Być może niektóre z tych eksperymentów bardzo Wam się spodobają, być może niektóre zestawy, które stworzycie, Was zaskoczą, że możecie tak w nich wyglądać, tak dobrze. No, mogą też być takie próby nieudane, ale tym się nie przejmujemy. Bawimy się modą dalej. Do zobaczenia następnym razem.